Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Staniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem to szkolenie. <clears throat> Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o rynki finansowe, to sobie oczywiście za moment o tym porozmawiamy, natomiast chciałbym oczywiście Państwa zaprosić do zapoznania się z disclaimerem i za chwilę właśnie zaczynamy już sobie omówienie tego, co działo się i będzie się działo na rynkach. Myślę, że już możemy przechodzić. No i generalnie no widać, że zaczęło coś się dziać, prawda? Ta zmienność w końcu po tych kilku tygodniach marazmu wstąpiła na rynki. Mamy wyprzedaż dosyć silną. Generalnie widać, że no rynek bardzo, bardzo silnie szuka tego przycisku Panic Button. Natomiast no moim zdaniem nie jest to jeszcze, nie jest to ta sama sytuacja, którą obserwowaliśmy w ostatnich kilkunastu miesiącach. Choć no pokażemy sobie na S and P pięćset, że generalnie ta sytuacja wygląda bardzo podobnie do tego, co nastąpiło przed tą totalną wyprzedażą w lutym i marcu zeszłego roku, bo bardzo podobnie technicznie to wygląda. Natomiast no jakby no widać, że nie, nie wszystko traci tak, jak było to wtedy. Mieliśmy wtedy na przykład też ogromne spadki cen złota, natomiast złoto, można powiedzieć, w tym momencie zachowuje się bardzo stabilnie, bo jednak powróciło nam powyżej poziomu tysiąca ośmiuset dolarów za jedną uncję. Owszem, wczoraj mieliśmy bardzo silną wyprzedaż, ale ten ruch został wyciągnięty. To samo dzieje się na indeksach. No przede wszystkim na Nasdaqu warto zobaczyć, że te spadki nie są jakieś monstrualne. Bitcoin oczywiście no też nisko w, patrząc na to, co dzieje się na Wall Street. Testowany jest poziom trzydziestu tysięcy dolarów za, za no, jednego bitcoina. Natomiast oczywiście też warto zauważyć, że ta zmienność na rynku kryptowalut nie jest jakaś bardzo mocno podwyższona. W zasadzie dzień w dzień no, te ruchy nie są jakieś bardzo mocne, bo w zasadzie obserwujemy ruchy rzędu tysiąca, dwóch tysięcy dolarów na jednym bitcoinie. Oczywiście takie poziomy mogą budzić podziw, natomiast jeżeli popatrzymy sobie na sam poziom nominalny bitcoina, to wcale nie jest to aż tak bardzo dużo. Euro-dolar poniżej poziomu jeden osiemnaście, więc jakby w ostatnich tygodniach są to testowane ostatnie lokalne minima. Rentowności bardzo nisko, poziom jeden i dwie dziesiąte procent. Widać, że cały czas mamy pompowane środki w rynek, ale z drugiej strony też te niskie rentowności mogą wynikać z tego, że rynek nieco boi się ryzyka. Z takich, powiedzmy, mniej już znaczących rzeczy właśnie w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje, no to mamy oczywiście Minutes R B A, które pokazują, że no nie powinniśmy oczekiwać podwyżek przed dwa tysiące dwudziestym czwartym. Przepraszam bardzo, tutaj niestety yy, zrestartował mi się Chrome, więc za moment już, już, już powracamy. Jeżeli mógłbym Państwa prosić o potwierdzenie, czy, czy wszystko dobrze działa. Za moment sobie już tutaj wszystko wrócę. O, dobrze, dziękuję bardzo za potwierdzenia. Więc wracamy, wracamy do tych ważnych rzeczy rynkowych, czyli no R B A wskazuje na to, że nie powinniśmy oczekiwać podwyżek przed dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem, więc no to jest kluczowe pod względem na przykład analizy pary A U D N Z D, bo gdzieś tam no, mówi się o tych podwyżkach stóp procentowych w Nowej Zelandii. No i oczywiście Nowa Zelandia wychodzi z programu Q E, więc to jest bardzo ważny, bardzo ważny sygnał pod względem tego, że jednak ta polityka monetarna w Nowej Zelandii się zmienia, natomiast pod względem polityki monetarnej w Australii, no raczej tutaj tych takich sygnałów nie ma. Oczywiście, no teraz mamy cały ten problem związany z koronawirusem, prawda? Jeżeli popatrzymy sobie, jeżeli popatrzymy sobie na, e, popatrzylibyśmy sobie na tą średnią z ostatnich dni pod względem ilości zachorowań, no to widzimy bardzo wyraźne, bardzo wyraźne odbicie, prawda? Już ponad pół miliona, jeżeli chodzi o średnią siedmiodniową, pół miliona dziennie nowych przypadków. Jeżeli popatrzymy sobie, jeżeli popatrzymy sobie na liczbę przypadków dziennie, nową liczbę przypadków, no to widzimy, no w Wielkiej Brytanii tutaj jest dosyć duży problem. Stany Zjednoczone no chcą zabronić podróży do Wielkiej Brytanii. Widać, że niektóre kraje europejskie też nie radzą sobie dobrze. Hiszpania tutaj dwadzieścia tysięcy przypadków dziennie, Holandia też osiem. Oczywiście Polska względnie dobrze sobie z tym radzi, natomiast no, widać, że ten koronawirus jest problemem. No i teoretycznie e, wiele osób mówi, że to jest właśnie powód obecnej wyprzedaży, natomiast no też warto zobaczyć, że problemem jest coraz bardziej też ta inflacja, która no ostatnio w Stanach Zjednoczonych wyniosła powyżej pięciu procent. Oczekiwania inflacyjne w ostatni piątek z Uniwersytetu z Michigan pokazały, że konsumenci widzą inflację na poziomie cztery i osiem dziesiątych procent w perspektywie rocznej, więc widać, że no tutaj te kwestie inflacyjne też są, też są kluczowym czynnikiem. Natomiast oczywiście no, jeżeli, jeżeli koronawirus, koronawirus, a na to, na to się szykuje, właśnie będzie dalej atakował, będzie, będzie ta ilość przypadków rosła. No tak naprawdę no, no ciężko, ciężko przewidzieć, co się może stać, ponieważ no nawet jeżeli mamy przeprowadzaną tą całą akcję szczepień na świecie, no to widać, że jednak mamy ten nowy szczep, który może być jakoś odporny na te, na te szczepionki w mniejszym lub większym stopniu, więc widać, że ta kolejna fala no niestety może nastąpić, co może właśnie doprowadzić do tego, że teoretycznie te wszystkie spadki mogą być pogłębione, natomiast moim zdaniem nie jest to na ten moment główny czynnik. No i oczywiście zapomniałem na, cały, na samym początku wspomnieć o tym, co dzieje się na rynku ropy naftowej. Mamy porozumienie OPEC, które przynosi więcej podaży, natomiast jakby kluczowym czynnikiem, który jednak moim zdaniem prowadzi do tego, co obserwujemy w tym momencie na ropie, jest wyprzedaż na rynkach akcyjnych, bo jednak to porozumienie tak naprawdę w takim kontekście średnio i długoterminowym nie jest tak naprawdę takie bardzo negatywne dla ropy, bo jednak bez tego porozumienia tej podaży po prostu na rynku mogłoby być więcej, więc moim zdaniem w momencie, kiedy powróci nam pozytywny sentyment na rynkach giełdowych, warto tutaj rozważyć szukanie odbicia na rynku ropy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, mamy produkcję przemysłową w Polsce, pozwolenia na budowę w Stanach Zjednoczonych, raport A P I dotyczący zapasów, więc widać, no te dane może nie są dzisiaj jakieś bardzo, bardzo znaczące, w szczególności w kontekście tego, co dzieje się na rynkach, chociaż oczywiście raport A P I gdzieś tam dla rynku ropy może być teoretycznie zbawienny, jeżeli Jeżeli popatrzymy sobie na ceny surowca, które w tym momencie są naprawdę na bardzo, bardzo ważnym wsparciu. I rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, A U D, U S D i tutaj szereg indeksów, czyli S and P pięćset, NASDAQ i W I G dwadzieścia, złoto oraz ropa. I teraz przechodzimy sobie już do naszej platformy. Zaczniemy sobie od kalendarza. Jeżeli chodzi o kalendarz, no to widać, że tych danych dzisiaj nie ma jakoś bardzo dużo. Natomiast w kontekście, w kontekście danych warto zwrócić uwagę na przykład na inflację P P I w Czechach, ponieważ Czechy szykują nam się prawdopodobnie do kolejnych podwyżek stóp procentowych, więc no, czeska korona w ostatnim czasie była dosyć mocno wyprzedana. Natomiast no, jeżeli nam starczy czasu, to tutaj chciałbym też pokazać na przykład ciekawe dywergencje, które, które się szykują nam na tych walutach regionalnych. Mamy na przykład ciekawą dywergencję pomiędzy euro-hufem oraz euro, euro koroną czeską. No, oczywiście korona czeska jest bardzo, bardzo mocna, natomiast forint jest bardzo słaby, natomiast to wynika też na przykład ze sporów pomiędzy Węgrami, Węgry i Polska z Unią Europejską w różnych tam kwestiach politycznych, więc to nie służy generalnie takiemu, nie służy po prostu polskim czy węgierskim aktywom, natomiast czeska korona radzi sobie zdecydowanie lepiej. Wydaje mi się, że tutaj w perspektywie właśnie takiej średnioterminowej korona ma tutaj szansę na kontynuację wzrostów, natomiast też warto zobaczyć, że jednak polski złoty czy forint też są po prostu bardzo mocno wyprzedane i w momencie, kiedy te wszystkie ryzyka miną, no to oczywiście forint i polski złoty powinny zyskiwać. Natomiast jakby to takie, takie wstawki, natomiast oczywiście kluczowe dane dla nas dzisiaj to no, tutaj dane z rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście ta produkcja przemysłowa w Polsce no, mniejsze znaczenie będzie miała. Widzimy, że na razie jest to, to bardzo duża dynamika względem tego, co było w zeszłym roku. Oczywiście no tutaj cały świat powracał do produkcji po tym pierwszym uderzeniu pandemii. Jeżeli chodzi o dzisiejsze dane, teoretycznie ma być lepiej, chociaż te dane nie są jakieś bardzo odległe od tego, co obserwowaliśmy w poprzednim tygodniu, w poprzednim miesiącu. No i jeżeli chodzi o dane dotyczące zapasów ropy, oczekiwany dalszy spadek zapasów, choć tutaj też trzeba będzie patrzeć na to, co dzieje się nam z zapasami benzyny, bo ostatnio te dane były dosyć negatywne. Jeżeli chodzi o euro-dolara, no to obserwujemy dalszy spadek. Widać, że mamy, mamy tutaj problem z wyjściem powyżej strefy podażowej związanej ze średnimi ruchomymi. Tutaj było testowane zakres tej, tej właśnie strefy. Mamy powrót do spadków. Nawet jeżeli obserwujemy w tym momencie bardzo pozytywny tutaj ruch dla euro-dolara, czyli bardzo niskie rentowności w Stanach Zjednoczonych, to te niskie rentowności mogą wynikać nam tak naprawdę z popytu na amerykańskie aktywa. Jeżeli mamy popyt na amerykańskie aktywa, to musimy jednak je kupić za dolary, więc to powoduje nam umocnienie dolara. Więc widać, że ten ruch wzrostowy na amerykańskim dolarze może być po prostu powiązany z tym, co obserwujemy na amerykańskich obligacjach, czyli wysoki popyt na amerykańskie obligacje, który obniża tą, te rentowności. Natomiast no też e, warto pamiętać, że to ma jakieś swoje granice, bo jeżeli rentowności nam w Stanach Zjednoczonych spadną poniżej jednego procenta, no to myślę, że ten popyt bardzo silny na amerykańskie aktywa się obniży. No i to również będzie miało swój skutek na amerykańskiego dolara, więc to umocnienie dolara prawdopodobnie jest jakoś ograniczone w perspektywie czasu, natomiast na ten moment wydaje mi się, że no, jest tutaj perspektywa na dalsze umocnienie dolara. Jeżeli oczywiście w tym tygodniu indeksy nam nie odbiją, duże szanse na kontynuację spadków tutaj do tego wsparcia przy zniesieniu trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, gdzie znajdują się okolice poziomu jeden siedemnaście, chociaż no widać, że gdzieś tam w perspektywie kilku tygodni powinniśmy jednak widzieć jakieś ożywienie na eurodolarze. Jeżeli jednak go nie zobaczymy, no to widać, że później może być jeszcze gorzej, w szczególności, że spada nam tutaj popyt spekulacyjny na euro. Jeżeli popatrzymy sobie no, na dolara australijskiego względem dolara amerykańskiego, no to widać tutaj zdecydowanie silną wyprzedaż. Tutaj mamy tygodniówkę. Jesteśmy już poniżej tych ostatnich lokalnych szczytów z sierpnia zeszłego roku, czyli mieliśmy tutaj taką falę pozytywnych nastrojów. Tutaj też mieliśmy złoto na historycznych szczytach, natomiast no teraz schodząc poniżej tego poziomu widać, że no, nastroje są zupełnie inne niż w zeszłym roku. Tak naprawdę jeżeli popatrzymy sobie na ten ostatni okres, no to widać, że no wszelkie te ostatnie fale spadkowe zostały pokonane, jeżeli chodzi o zakresy, więc tak naprawdę Bardzo ta sytuacja zaczyna nam przypominać to, co działo się właśnie na tej wyprzedaży z zeszłego roku, choć no nie widzę na razie perspektyw do tego, co mogłoby się stać tak jak było to w zeszłym roku, ponieważ mamy zupełnie inne sytuacje pod względem płynności. Tutaj ta płynność dolarowa nie jest dostarczana, więc wcale dolara nie brakuje, więc ten popyt na amerykańską walutę nie powinien jakoś bardzo być mocny, natomiast myślę, że poziom siedemdziesiąt trzy setnych na tej parze możemy zauważyć, jeżeli chodzi o przebicie. No i duża, dużo też może zależeć od tego, co będzie się działo dalej z ceną miedzi. Jeżeli cena miedzi powróci nam na przykład w okolice poziomu ośmiu tysięcy dolarów za jedną tonę, to niewykluczone, że para A U D U S D powróci nam w okolice poziomu siedemdziesięciu, siedemdziesięciu setnych. A U D N Z D, no lekkie odbicie podczas, podczas tego tygodnia, natomiast wydaje mi się, że perspektywy związane z polityką monetarną oraz to, że dolar australijski prawdopodobnie będzie osłabiony, no wskazują na to, że poziom jeden zero pięć może zostać osiągnięty na tej parze. I teraz wykresy. Wykresy, jeżeli chodzi o indeksy. No i tutaj obserwujemy sobie Nasdaqa, który no bardzo wyraźnie odbił podczas wczorajszej sesji. Nie doszło do przetestowania okolic zniesienia sto dwadzieścia siedem i trzy dziesiąte tej ostatniej fali spadkowej. Jeżeli sobie rozwiniemy tutaj FIBO po tych ostatnich, po tej ostatniej fali wzrostowej, no to widzimy, że mamy obronione zniesienie dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. Oczywiście na ten moment jest to największa fala spadkowa, którą obserwowaliśmy, bo jeżeli tutaj sobie weźmiemy tą falę, no to widać, że nie powróciliśmy wewnątrz tego zakresu, więc teoretycznie jest jeszcze szansa na to, że te wzrosty zostaną stłumione i będziemy mieli testowane jeszcze raz tutaj te okolice czternastu tysięcy, czternastu tysięcy nawet pięciuset punktów. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, no to tutaj te wzrosty też były widoczne, choć nie tak silnie jak w przypadku Nasdaqa. Niemniej widzimy bardzo ładne testowanie średniej pięćdziesięciookresowej. Tutaj średnia stuokresowa, studniowa ostatni raz była testowana, widzimy w listopadzie zeszłego roku, więc na ten moment wydaje się, że na razie nie mamy do czynienia z jakąś większą korektą. Co więcej, jeżeli popatrzymy sobie na tą korektę z pierwszego, z pierwszego kwartału, e, przepraszam, z drugiego kwartału, e, to widać, że jest jeszcze tutaj nieco miejsca do spadków. Natomiast e, chciałbym Państwu pokazać bardzo ciekawą sytuację, bo jeżeli tutaj sobie popatrzymy na na to, co działo się w zeszłym roku, prawda, no to możemy sobie wyznaczyć coś w postaci takiego rozszerzającego się klina i w zasadzie, w zasadzie bardzo podobna sytuacja ma miejsce, ma miejsce teraz, prawda, czyli bardzo podobnie te ruchy spadkowe nam tutaj wyglądają na S and P pięćset i na, no, no właśnie na, na wykresie dziennym S and P pięćset, więc jeżeli doszłoby do przełamania tej linii trendu wzrostowego dolnego ograniczenia tej formacji klina, no to widać, że teoretycznie moglibyśmy tutaj zejść znacząco niżej, w szczególności, że tutaj w tym miejscu doszło do przełamania średniej pięćdziesięciookresowej, więc jeżeli ta pięćdziesięciookresowa zostanie również przełamana, no to miejsca do spadków jest naprawdę tutaj teoretycznie bardzo dużo. Kluczowe wsparcie wydaje się, że gdzieś tutaj w okolicach czterech tysięcy punktów. WIG dwadzieścia tutaj również przełamuje nam ważną linię trendu wzrostowego, natomiast widać, że lekko już mamy powrót na nieco wyższe poziomy. Kluczowe wsparcie tutaj w okolicach dwóch tysięcy stu siedemdziesięciu, dwóch tysięcy stu pięćdziesięciu punktów. Dalej oczywiście mamy zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych tej tutaj bardzo dużej fali spadkowej wraz ze średnią pięćdziesięciookresową, więc na razie ta konsolidacja jest względnie utrzymana i ten trend wzrostowy w zasadzie też nie został jeszcze na stale pokonany, więc wydaje mi się, że jest tutaj szansa na to, że w tym tygodniu jednak powrócimy na nieco wyższe poziomy na wszelkich indeksach i jednak nie będziemy mieli tak naprawdę większej wyprzedaży, choć no, e, no tak naprawdę nie ma, nie ma też czynnika, który, który doprowadziłby do tego odbicia, chyba że będziemy mieli jakąś jasną komunikację ze strony rządów czy banków centralnych na utrzymanie stymulacji wobec tych obaw o tą kolejną falę koronawirusa. I przechodzimy sobie do surowców. Jeżeli chodzi o ropę naftową, warto zauważyć, że na początku mieliśmy no, testowanie tej mniejszej formacji overbalance. Tutaj doszło na, na początku do wyraźnego odbicia, później, prawda, też mieliśmy próbę powrotu podczas, podczas końca zeszłego tygodnia. Znajdowaliśmy się bardzo blisko, natomiast no, po osiągnięciu porozumienia dosyć spore zaskoczenie dla rynku. Natomiast tak naprawdę nie ma tutaj zaskoczenia w takiej perspektywie średnioterminowej, bo i tak rynek oczekiwał tego, że prędzej czy później dojdzie do porozumienia i jednak OPEC będzie przywracał produkcję. Tak naprawdę teraz to, co obserwujemy, to jest wynik kilku czynników. Przede wszystkim tego, co obserwujemy na rynku akcyjnym. Dopóki rynek akcyjny będzie pozostawał względnie nisko, choć no, w perspektywie kilkunastu miesięcy no, jesteśmy przy historycznych szczytach. Jeżeli nie dojdzie do większej korekty na rynkach akcyjnych, myślę, że możemy oczekiwać powrotu wzrostów na rynku ropy. Co więcej, cały czas mamy tutaj jakieś miejsce do spadków. Mamy dolne ograniczenie długoterminowego wzrostowego kanału trendowego, więc przy poziomie sześćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu pięciu dolarów za jedną baryłkę jest kluczowe wsparcie, choć jednocześnie widzimy reakcję na większą formację overbalance ostatniej większej korekty na rynku ropy naftowej. Jeżeli popatrzymy sobie również na tą poprzednią korektę, ona się tak naprawdę zgadza z tym, co obserwowaliśmy teraz, więc tak naprawdę kluczowe jest utrzymanie tych poziomów, choć moim zdaniem cały czas ten poziom sześćdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę jest tym kluczowym. Jeżeli ten poziom padnie, powracamy tutaj w okolice pięćdziesięciu ośmiu dolarów za baryłkę, natomiast moim zdaniem szanse na powrót na zdecydowanie wyższe poziomy, wydaje mi się, że tutaj poziom siedemdziesięciu dolarów za baryłkę jest szanse, jest szansa na powrót do tego poziomu, może nie w tym tygodniu, ale w przyszłym tygodniu, jeżeli rynki akcyjne powrócą do wzrostów, to poziom siedemdziesięciu dolarów powinien na ropie W T I powrócić. I jeżeli chodzi o złoto, widać bardzo wyraźny popyt podczas wczorajszej sesji. Całe te spadki zostały odwinięte, dzisiaj mamy powrót do wzrostów i no, kluczowy poziom do przetestowania na ten moment to jest tysiąc osiemset dwadzieścia dolarów i po pokonaniu tego poziomu możemy przypuścić ponownie atak na okolice tysiąca osiemset trzydziestu trzech dolarów za jedną uncję. Natomiast no, cały czas warto zauważyć, że mamy dosyć sporą dywergencję z tym, co dzieje się na eurodolarze, choć na ten moment ze strony rentowności wyraźne perspektywy wzrostowe na złocie. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu i oczywiście zapraszam jutro na godzinę ósmą trzydzieści. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.